Cześć, ja nazywam się Michał Gajdzik i zapraszam Was na sportowe podsumowanie kwietnia. Zacznijmy od piłki nożnej, a dokładnie od wyników półfinałowych spotkań Pucharu Niemiec. W pierwszym półfinale Stuttgart pokonał drużynę RB Lipsk 3-1, a w drugim półfinale wielka niespodzianka, ponieważ trzecioligowe Bielefeld pokonało Bayer Leverkusen. We Włoszech Bolonia Łukasza Skorupskiego awansowała do finału Pucharu Włoch, w którym zmierzy się przeciwko drużynie AC Milanu, który pokonał w derbowym dwumeczu Inter Mediolan. W Anglii dowiedzieliśmy się, kto zagra w wielkim finale FA Cup na Wembley. Na legendarnym stadionie zagrają Manchester City, który pokonał Nottingham Forest 2-0 oraz Crystal Palace po pokonaniu drużyny Mattiego Casha Aston Villa 3-0. Spójrzmy teraz na nasze polskie podwórko, gdzie Legia Warszawa po deklasacji Ruchu Chorzów na Stadionie Śląskim awansowała do finału Pucharu Polski, gdzie zmierzy się z Pogonią Szczecin, która również wygrała pewnie swoje półfinałowe starcie przeciwko Puszczy Niepołomice. 26 kwietnia odbył się mecz, który kibice Barcelony zapamiętają na długo. Duma Katalonii pokonała Real Madryt 3-2 w finale Pucharu Króla. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że mecz ten zostanie zapamiętany nie tylko ze względu na niezwykłe widowisko, które otrzymaliśmy, ale przede wszystkim na kontrowersje wywołane przez drużynę królewskich przed meczem odnośnie pracy sędziego i chęci zmiany obsady sędziowskiej finału. Zmiany sędziego nie było, za to zmianę podejścia oraz zachowania na boisku powinni przejść piłkarze Realu, którzy na boisku, jak i poza nim zachowywali się okropnie. Najbardziej widoczny brak opanowania mogliśmy zobaczyć u Rudigera, który rzucił lodem w kierunku sędziego, kiedy był już na ławce rezerwowych i musiało go powstrzymywać kilka osób ze sztabu Realu, aby nie ruszył w jego stronę. Otrzymał on oczywiście czerwoną kartkę oraz 6 meczów zawieszenia. Czerwoną kartkę otrzymał również Lucas Vazquez, który będzie pauzować dwa spotkania, oraz Jude Bellingham, któremu po odwołaniu zostało anulowane wykluczenie. Koniec końców wnioski są proste. Nie warto skupiać się na całej otoczce wokół spotkania, tylko trzeba pokazać przysłowiowe cojones w meczu i udowodnić wyższość nad rywalem. Tej sztuki dokonali piłkarze Hansiego Flicka i zasłużenie mogą dołożyć kolejne trofeum do swojej gabloty w tym sezonie. Przejdźmy teraz do półfinałów Ligi Mistrzów. Arsenal Londyn, który awansował do półfinału po znakomitym dwumeczu przeciwko Realowi Madryt, przegrał u siebie 1-0 z PSG, które po trudach wywalczyło awans do półfinału, pokonując w dwumeczu Aston Villa. W drugim półfinale FC Barcelona, która pokonała Borussię Dortmund w półfinale, unikając remontady piłkarzy z Dortmundu, zremisowała po niezwykłym spotkaniu 3-3 z ekipą Interu Mediolan, która przepustkę do półfinału uzyskała pokonując w dwumeczu Bayern Monachium.
W półfinałach Ligi Europy zobaczymy starcie Tottenhamu przeciwko Bodo Glimt, które pokonało Lazio Rzym po serii jedenastek oraz dwumecz Athletic Bilbao przeciwko Manchesterowi United, który rozegrał niezwykły spektakl na Old Trafford przeciwko Olimpikowi Lyon, pokonując francuską drużynę 5-4. W lidze konferencji nie ma już niestety polskich drużyn. Legia na pocieszenie wygrała na Stamford Bridge z Chelsea Londyn 2-1, a Jagiellonia Białystok zremisowała u siebie z Realem Betis. Półfinały prezentują się następująco. Real Betis zmierzy się z Fiorentiną, a Djurgårdens zagra z Chelsea Londyn. Przechodząc do rozgrywek ligowych, poznaliśmy pierwszych mistrzów. PSG wygrało ligę 8 kolejek przed końcem zmagań na francuskich boiskach, a w Anglii Liverpool został mistrzem po raz 20 i zrównał się pod tym względem z drużyną Manchester United. Na drugim miejscu jest Arsenal z dorobkiem 67 punktów, a o awans do Champions League walczy aż 5 zespołów: Newcastle United, Manchester City, Chelsea Londyn, Nottingham Forest oraz Aston Villa. Różnica pomiędzy trzecim miejscem a siódmym wynosi dokładnie 5 punktów, więc wszystko może się wydarzyć. Dalej w tabeli widzimy Manchester United na 14. miejscu, który skupia się wyłącznie na Lidze Europy i wywalczeniu sobie awansu do Ligi Mistrzów poprzez wygranie tych rozgrywek. Oraz na 16. miejscu Tottenham, który nie potrafi odnaleźć kompletnie formy w tym sezonie. Bliski spadku do Championship jest Ipswich Town, a dwóch oficjalnych spadkowiczów to Leicester City oraz Southampton. Spójrzmy teraz na tabelę Ekstraklasy, gdzie liderem jest Raków Częstochowa, który ma przewagę 2 punktów nad drugim Lechem Poznań. Trzecia jest Jagiellonia Białystok, czwarta Pogoń, piąta Legia Warszawa i szósta Cracovia. Ósmy Górnik Zabrze, który po zwolnieniu Jana Urbana nie potrafi znaleźć formy. Dziewiąty GKS Katowice, który po przeprowadzce na nowy stadion gra coraz lepiej. Na 14. miejscu Zagłębie Lubin, które dzięki świetnej formie w ostatnich spotkaniach uciekło ze strefy spadkowej, w której teraz znajduje się Puszcza Niepołomice, Stal Mielec oraz Śląsk Wrocław. W lidze hiszpańskiej karty rozdaje FC Barcelona, która ma 4 punkty przewagi nad drugim Realem Madryt. Przypominam, że te dwie drużyny spotkają się w El Clasico 11 maja i będzie to bardzo ważne spotkanie dla losów tytułu mistrza Hiszpanii. Trzecia Atletico Madryt, czwarta Athletic Bilbao, piąty Villarreal, a szósty świetny w ostatnim czasie Real Betis. W dolnej części tabeli Valencia na 14. miejscu i Sevilla na 15. W strefie spadkowej Las Palmas, Deportivo Alavés oraz Real Valladolid. Przechodząc do siatkówki, zacznijmy od wyników półfinałów i finału Pucharu Polski, który odbył się w krakowskiej Tauron Arenie. Jastrzębski Węgiel pewnie pokonał Bogdankę Luk Lubin 3-0 i awansował do finału, w którym zmierzył się przeciwko drużynie z Zawiercia, która pokonała Projekt Warszawa również 3-0. W wielkim finale nie brakowało emocji, ale koniec końców to drużyna Marcelo Mendeza zdobyła Puchar Polski, pokonując Aluron CMC Warta Zawiercie 3-1.
Przechodząc do Plus Ligi, poznaliśmy właśnie finalistów fazy play-off. Bogdanka Luk Lubin w decydującym starciu wygrała po tiebreaku z Jastrzębskim Węglem 3-2, a Kevin Sasak rozegrał fantastyczne zawody. W drugim półfinale w decydującym starciu lepsza okazała się drużyna Michała Winiarskiego, pokonując drużynę z Warszawy 3-2. W wielkim finale drużyny grają do 3 zwycięstw. Na ten moment 1-0 prowadzi drużyna Wilfredo Leona, Bogdanka Luk Lubin. Kolejny mecz już w sobotę 3 maja. Przejdźmy teraz do tenisa. Na początku miesiąca odbyło się ATP 1000 w Monako, które wygrał Carlos Alcaraz, pokazując, jak świetnie odnajduje się na mączce. Pokonał on w finale Włocha Lorenzo Musettiego 2-1, 3-6, 6-1, 6-0. Za to panie zagrały w Stuttgarcie, gdzie Iga Świątek po raz kolejny musiała uznać wyższość Łotyszki Jeleny Ostapenko, która pokonała ją w ćwierćfinale. Łotyszka wygrała cały turniej, pokonując w finale pierwszą rakietę świata Arynę Sabalenkę 2-0 w setach 6-4, 6-1. Kolejnym turniejem panów był turniej w Barcelonie, który nieoczekiwanie wygrał Holger Rune. Duńczyk pokonał w finale faworyta do triumfu Carlosa Alcaraza 2-0 w setach 7-6, 6-2. Przejdźmy teraz do tego, co może wydarzyć się na zbliżającym się French Open. W żeńskiej drabince są na pewno dwie faworytki, Iga Świątek oraz Aryna Sabalenka, i to między nimi odbędzie się rywalizacja o to, kto wygra kolejnego wielkiego szlema w karierze. U panów wygląda to ciekawiej, ponieważ oczywiście Carlos Alcaraz jest faworytem do wygrania szlema, ale przeszkodzić mu w tym mogą Sasha Zverev, który na mączce jest nieprzewidywalny i może zaskoczyć, Jannik Sinner, który wraca po zawieszeniu i nie wiemy, w jakiej jest formie, oraz zawodnik, którego nigdy nie można skreślać z listy faworytów, czyli Novak Djokovic. Będzie to na pewno niezwykły turniej, tak samo u pań, jak i u panów. Przejdźmy teraz do Formuły 1. Zacznijmy od kwalifikacji do Grand Prix Japonii, które nieoczekiwanie wygrał Max Verstappen, pokonując duet kierowców McLarena. Jeśli chodzi o wyścig, to wygrał go Max Verstappen i w sumie tyle można powiedzieć o tym Grand Prix, ponieważ za wiele się w nim nie działo. Kolejny wyścig, który odbył się w tym miesiącu, to Grand Prix Bahrajnu. Kwalifikacje do niego wygrał Oscar Piastri, drugi był George Russell, a trzeci Charles Leclerc z Ferrari, Lando Norris dopiero na szóstej pozycji. Wyścig ułożył się pod dyktando Australijczyka i wygrał on te zawody. Drugi był Russell z Mercedesa, a podium uzupełnił Lando Norris po awansie z szóstej pozycji. Do mety nie dojechał Carlos Sainz, a Nico Hülkenberg został zdyskwalifikowany. Ostatnim wyścigiem w tym miesiącu było Grand Prix w Arabii Saudyjskiej. Kwalifikację o 10 tysięcznych sekundy z Oscarem Piastrim wygrał Max Verstappen, dla którego niemożliwe nie istnieje. W wyścigu mieliśmy niemałe kontrowersje, ponieważ w pierwszym zakręcie Max Verstappen wyprzedził poza torem Piastriego i otrzymał 5 sekund kary za ten manewr, co przyczyniło się do tego, że spadł na drugą pozycję i nie potrafił już dogonić Australijczyka, który wygrał ten wyścig. A podium uzupełnił Charles Leclerc, który po raz pierwszy w tym sezonie stanął na podium. Popatrzmy, jak prezentuje się klasyfikacja kierowców. Pierwszy jest Oscar Piastri, który po wygranej w Arabii Saudyjskiej wyprzedził Lando Norrisa w klasyfikacji.
Trzeci jest Max Verstappen, który traci do lidera 12 punktów. Czwarty George Russell, piąty Charles Leclerc, szósty debiutant Andrea Kimi Antonelli, siódmy dopiero Lewis Hamilton, który szuka jeszcze idealnych ustawień w bolidzie Ferrari. Ósmy Alex Albon, który świetnie zaczął ten sezon dla Williamsa, zdobywając 20 punktów. Yuki Tsunoda dopiero 16 z 5 punktami na koncie. A bez punktów na ten moment są Fernando Alonso, Liam Lawson, Jack Doohan oraz Gabriel Bortoleto. W klasyfikacji zespołów na prowadzeniu McLaren z dorobkiem 188 punktów, drugi Mercedes tracący 77 punktów, trzeci Red Bull, czwarty Ferrari, piąty Williams, szósty Haas, siódmy Aston Martin, ósmy Racing Bulls, dziewiąty Alpine, dziesiąty Kick Sauber. I to już wszystko w sportowym podsumowaniu kwietnia. Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, gdzie informuję Was o najnowszych informacjach ze świata sportu. Trzymajcie się, cześć.